Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chyba mamy dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jestem przy ulu numer trzynaście. No i tu będzie przekładanie ramek z węzą. Tu będzie przekładanie ramek z węzą do gniazda. Węza widzę, że zaczęta udrobiana. Zobaczę, co sobie tu dziewczyny nazbierały. Przy miodobraniu nie było tu zbyt pełno. Jest to pszczoła, proszę Państwa, pracowita. Nieliczne kolonie. Udało się mi u tych rodzin pszczelich zachować nastrój roboczy. To nie przeszkadza, że ul malutki. Proszę Państwa, to nie przeszkadza, że ul mały. Siedmioramkowy chyba. A mimo to potrafimy wyprowadzić na siedmiu ramkach rodzinę. Rodzinę to wielką. Dlaczego wielką? Bo nazbierała miodu. Wystarczy do herbaty, do kawy i jeszcze pszczółki na przednowku niem poczęstować. Aha, obczepuję kratę ogrodową, żebym sobie z kratą ogrodową matuli nie wyniósł. Tu to gniazdo nie jest tak zarobione jak w ulu numer siedemnaście. Tam było urwanie głowy. Szkoda, że sobie e, zrezygnowałem z prowadzenia dnia statystyki nagrań. Zawaliłem sprawę, bo mógłbym kwestie porównawcze pokazywać. Jak było na wiosnę, na przedwiośniu, jak jest teraz. Ale to by człowiek musiał nie mieć nic do roboty, aby takie coś czynić. Co na tej ramce jest? No na tej ramce jest to, co powinno być. Czer trutowy trzeba odrzucić, a ramki z pszczołami wziąć do transportówki. Tą transportówkę sobie położyłem troszkę za daleko, aby nie zgubić matki. Drogie dziadki, Mocno gniazdo obkitowane. A, czerw trutowy. To wszystko trzeba zwalać i wyrzucać. Tam może być bardzo dużo warozy, ale i nie musi. Gdy w maju jeszcze są zimna, to czerw trutowy niekoniecznie są już miseczki rojowe. Gdy w marcu są zimna, to czerw trutowy niekoniecznie musi być. Yy, waroza niekoniecznie musi być w czerwiu trutowym. Tak to wygląda. Bo jest za zimno. Ona też nie lubi za ciepło, ale i za zimno też nie może być. I dlatego w ciasnych gniazdach ma dużo gorsze warunki bytowania. No, narobiły tego. I w tych komórkach czerwiu trutowego składają nakrop. I jak Państwo widzicie, jak ten nakrop błyszczy. Tak, że chciał, nie chciał, to ten nakrop idzie bez gniazdo i skaża, proszę Państwa, i skaża miód. Gdy to gniazdo jest zatrute amitrazą, kwasami. Przypatruję się bacznie, czy tu nie ma matki, ale nie dostrzegam, więc czerw zawiśnie na pomostku przedwylotkowym, aby go pszczoły osuszyły, aby go pszczoły osuszyły z nakropu, aby nic nie zmarnować, bo to jest ciężka praca pszczół. Tyle nakropu przynieść, a później, gdy to czerw pszczela zmarni, to woła o pomstę do nieba. Powiedziało ciele krowie, że miód to samo zdrowie.
Ta ramka cała zasklepiona, więc z tego tytułu będzie przeniesiona. Będzie przeniesiona do miodni, a z miodni będzie dana tu. I znów ramka zaczerwiona. Matki nie widać, ale trutnie są. No i znów zwalam ten czerw trutowy. Ramkę wkładam do ula i szukam następnej. Proszę Państwa, tylko w tym gnieździe mogę wymienić dwie ramki. Reszta w korpusie górnym ramek jest zaniesione. Tu miałem trzy rodzaje ramki w tym ulu i tu był wielki problem z wymianą plastrów. Z tego powodu, a teraz przerobiłem na dwie ramki. A matula sprytna, że się gdzieś chowa. No potraktujmy, że pod ramkami jest ramka pracy, gdzie pszczelarz na niej traci warozę, a ile tej warozy tam jest, Bóg to wie. No na pewno coś tam jest. I jak Państwo widzicie, diagnostycznie pół tabletki, gdzieś pod koniec może listopada, amitrazy. I to wszystko. Taka jest skuteczność krótkiej komórki. To jest ramka z pyłkiem.
No i tą ramkę jest wskazane, żeby przenieść do miodni. To będzie ten pyłek w ulu, będzie ten pyłek w ulu do przynowku. A na nowej ramce nowy pyłek zgromadzą. Mimo że to jest ramka nowa, tak uczynię. No nie mam innego wyjścia. I jak widzicie, w gnieździe gniazdo jest zalewane. Jak widzicie, gniazdo jest zalewane. Pszczoła spokojna. A wiadomo, że po miodobraniu pszczoła jest nerwowa. Skacze do oczu pszczelarzowi, żeby i oddał to, co jej zrabował. To są łagodne, przystojne, sympatyczne Kaukazy. Nieliczne rodziny, ale pracowite. Ja jak mam pięć liter zula, jestem zadowolony. Nie jestem tak postępowy, żeby mieć pięćdziesiąt, ale u mnie pięć jest dużo. No i tą ramkę z tym czerwiem trutowym niestety nie ma matki na wylotek. Ale to wszystko osuszą. Zabiorą co swoje. Leje się, leje się. Na przepadło. Proszę Państwa, nie nosi pszczoła mocna, nosi pszczoła w nastroju roboczym. Nie wiem, czy to widać. Nosi pszczoła w nastroju roboczym. Tak dzisiaj, jak widzę, to nie jest dzień na takie zabiegi. Ale w końcu kiedyś to trzeba zrobić. Ale w końcu to kiedyś trzeba zrobić. I to kiedyś może nastało dziś. No nie ma tu jak więcej ramek trącić, ale dwie ramki węzy. Troszkę rozładuję ten nastrój rojowy. Przychylniej rodzina pszczela spojrzy na nadchodzący zbiór.
I tu, proszę Państwa, taka przestrzeń się wydzieliła. Może mi jeszcze się uda wsunąć ósmą czy siódmą ramkę tę pszczołą. Zobaczę, tak wsunę dosłownie, jak się to mówi, na chama. No bo przecież już do tej rodziny do jesieni nie zaglądnę. A gdy mi się uda jedną ramkę węzy tu wsunąć, nie uda się wsunąć. Co ja mówię? Jeszcze mam ramkę w transportówce. Ja pieprzę. Jeszcze mam ramkę w transportówce. A i tu za luźno. A, jest. Za luźno, kurczę mać. Mam ramkę w transportówce. No niestety, która jest z miodem? Która jest z miodem? Więc pójdzie ramka z miodem i z pyłkiem do kurwej kondygnacji, a z czerwiem wróci. Także przed chwilą inaczej planowałem, a dzieło inaczej muszę skończyć. Tak to czasem bywa. I akurat pierwsza ramka poszła na pierwszą. Zobaczymy, na ile ten zabieg przyczyni się do podtrzymania tej rodzinie pszczeli nastroju roboczego. Tak, rameczki muszą być w miarę precyzyjnie ustawione. To się opłaca. Bo z ula, z tego ula, z tych rodzin wyjdzie zioło. I teraz, aha, to jeszcze tą deseczkę. Gdzie mam tą deseczkę? Kurwa mać.
Proszę Państwa, tu jeszcze jest taki zatwór. O, jest. Jest ten zatwór. To jest ekran, który ogranicza wielkość komórki na ostatnim plastrze. Jak widzicie, krótka komórka działa. Czwarty sezon. Drodzy Państwo. Pszczoły w ulu nie ma, a miód jest. Proszę Państwa, z tymi spostrzeżeniami, tymi dywagacjami serdecznie się z Państwem żegnam.